Hej, tu Ania Witamy Was w nowym odcinku na naszym kanale,
i Julka. w którym podsumujemy sobie rok 2024 w piłce siatkowej. I możemy przechodzić.
Zaczynamy. Pierwszym takim ważniejszym wydarzeniem w tym roku był Tauron Puchar Polski. Była to 67. edycja. I ogólnie rozgrywki grupowe rozpoczęły się już 18 października 2023 roku. W rozgrywkach brały udział zarówno drużyny Plus Ligi, czyli najwyższej tej strefy rozgrywkowej, oraz pierwszej i drugiej ligi. Faza finałowa miała miejsce 2-3 marca tego roku w Krakowie na Tauron Arenie, gdzie odbywa się już od kilku lat. Zwycięzcą został Aluron CMC Warta Zawiercie po raz pierwszy, co jest w ogóle dużym zaskoczeniem. Oraz drugie miejsce zajął Jastrzębski Węgiel. MVP tego turnieju został Michał Zniszczoł. I tak jak już wspominałam wcześniej, drużyna z Zawiercia wygrała i jest to takie wyjątkowe, ponieważ przez ostatnie lata tak naprawdę w finale zawsze spotykała się drużyna Jastrzębskiego Węgla i Zaksy Kędzierzyn-Koźle, która w tym roku wyjątkowo nie była w strefie pucharowej, bo się nie dostali, więc to był naprawdę...
Od ilu lat, pamiętasz?
Oj, nie pamiętam od ilu, ale no przez ostatnie lata zawsze był finał Zaksa Jastrzębie.
To mega takie zaskoczenie w sumie.
I to było ogromne zaskoczenie w strefie, w tym świecie takim siatkarskim. Ale fajnie, bo przynajmniej Zawiercie zdobyło ten tytuł, chociaż ja bym wolała, żeby Jastrzębie, <laughs> ale liczymy na ten rok. Przechodząc dalej, oczywiście trzeba podsumować Plus Ligę, czyli tak naprawdę fazę play-off i Mistrza Polski. Ogólnie była to już 24. edycja Mistrzostw Polski. Trwała ta faza pucharowa, bo na niej tak zwane play-offy, bo na nich się skupimy, od 10 kwietnia do 28 kwietnia tego roku. Ogólnie finał był rozgrywany tak i wszystkie mecze tam w dwumeczu. I finał był także do dwóch wygranych. Łącznie były trzy mecze, ponieważ był bilans 3-0 dla Jastrzębia. Jastrzębie wygrało z Wartą Zawiercie, więc można powiedzieć, że się odkuli za ten Puchar Polski. No i Jastrzębie po raz trzeci w ostatnich czterech latach zdobyło mistrza, więc to jest naprawdę duże osiągnięcie, a dla mnie duża radość. No i też warto wspomnieć o trzecim miejscu, bo w tym roku wyjątkowo po kilku latach na podium pojawił się projekt Warszawa, który też bardzo dobrze swoje mecze rozgrywał.
No i jeszcze podsumowując, bo w sumie zaczęliśmy tak od tej siatkówki klubowej, musimy podsumować siatkarskie puchary, ponieważ one były bardzo obfite dla polskich drużyn. No i zaczynając od najważniejszego szczebla, czyli Ligi Mistrzów Siatkarskiej, polska drużyna Jastrzębski Węgiel był w finale po raz już drugi z rzędu i grał z włoską drużyną Itasem Trentino. Niestety wynik nie był dla nas pozytywny, ponieważ zakończył się 0-3 i to właśnie Włosi zostali zwycięzcą tej Ligi Mistrzów. Mecz rozgrywał się w Turcji, w Antalii, w Antalya Spor Salonu i było to 5 maja 2024 roku, a MVP został Alessandro Michieletto. Potem idziemy sobie o szczebelek niżej, czyli do Pucharu Challenge, w którym polska drużyna także brała udział w finale i co więcej, ten finał wygrała, a dokładniej był to Projekt Warszawa i Vero Volley Monza. Wynikiem 3-1 i 3-1, ponieważ tu był właśnie znowu do dwóch wygranych rozgrywany finał i miejsce to miało 21 lutego i 27 lutego, a MVP został Juri Semeniuk. No i ten, powiedzmy, najniższy szczebel, czyli Puchar CEV. W nim za to brała udział drużyna Asseco Resovia Rzeszów z SVG Luneburg, jeżeli źle przeczytałam, przepraszam. I tu tak samo finał był rozgrywany do dwóch zwycięstw i Asseco Resovia wygrała dwa mecze 3-0 i były one 12 i 19 marca 2024 roku, a MVP został Francuz Stefan Boyer.
Teraz przechodzimy do Ligi Narodów. Była to szósta edycja i rozpoczęcie było 21 maja, a finał był 30 czerwca. Brało w nim udział 16 narodowych reprezentacji. Polska broniła tytułu, niestety ostatecznie jednak zajęła trzecie miejsce i poza Polską na podium znajdowała się Francja. Po meczu siatkarskim z Japonią 3-1 i Japonia zajęła przez to drugie miejsce i MVP był Antoine Brizard, tak się czyta?
Tak, Antoine Brizard.
Okej. Z Francji, jak słychać w sumie. I ciekawostka jest taka, że jednym z obiektów, na którym rozgrywało się Liga Narodów, był Atlas Arena w Łodzi.
I właśnie taką małą ciekawostką jeszcze przy tej Lidze Narodów, to to, że w ostatnich latach Liga Narodów była w Gdańsku, a w tym roku wyjątkowo w Łodzi. Powiem tak, ja oglądałam jedynie w telewizji, bo ceny mnie trochę pokonały.
I powiem szczerze, że jednak w tym Gdańsku, na tej Ergo Arenie to już tak jest człowiek przyzwyczajony i tak się jakoś lepiej ogląda. No szkoda, że nie obroniliśmy tego tytułu, bo jednak ta Liga Narodów zawsze była dla nas dobra, tak samo jak wcześniej Liga Światowa. No ale cóż, mamy następny rok i liczymy, że się odbijemy.
Tak.
Ale na pewno też pozytywnym zaskoczeniem była Japonia, która w ostatnich latach wskoczyła do tej topki tych drużyn, gdzie no jeszcze te kilka lat temu byśmy nawet nie pomyśleli, że Japonia może być tak wysoko i że w tym kraju w ogóle ta siatkówka może istnieć na takim poziomie.
Mhm, to prawda. Że tak, Japonia, no. Mhm, to prawda. I że drugie miejsce, więc wysoko.
Tak. No.
Później był polski w sumie pomysł, bo Memoriał Wagnera. I to była 21. edycja. Trwał od 21... Mhm, na pewno, tak. <laughs> Od 12 do 14 lipca i brało w nim udział czterech uczestników narodowych, czyli Polska, Niemcy, Słowenia i Egipt. Turniej odbywał się w Krakowie.
Na Tauron Arenie.
Tak, i wszystkie mecze tam były, prawda?
Tak, wszystkie.
I pierwsze miejsce zajęła Polska, drugie Słowenia i trzecie miejsce Niemcy i MVP Memoriału Wagnera zdobył Kamil Semeniuk, czyli Polak.
Tak, ogólnie memoriał był fajny, dla mnie był wyjątkowym wydarzeniem.
Ogólnie mega fajnie to się ogląda. Pomimo tego, że jakoś nie ma to zbytnio znaczenia w jakichś takich narodowych, bo to jest tylko takie towarzyskie, to jest to mega fajne takie do oglądania.
Tak. Tak, i to zawsze właśnie też jest przed jakąś taką ważniejszą imprezą siatkarską, tą właśnie światową, więc to jest fajne. No i tak jak mówię, dla mnie był ten memoriał wyjątkowy, ponieważ w tym roku byłam po raz pierwszy na żywo na tym memoriale i właśnie 14 lipca na ostatnim dniu gra Polska z Słowenią, czyli taki dobry meczyk do oglądania. No Polska wygrała, więc ja się bardzo cieszyłam.
<laughs>
I memoriał naprawdę, jeżeli będziecie chcieli jechać, ja polecam z całego serca, bo właśnie przez to, że to nie jest taka światowa impreza i jest więcej Polaków, to jest mega fajna atmosfera, tak jak na każdym meczu reprezentacji, ale przy okazji właśnie możecie zobaczyć te różne narodowości i te fajne drużyny, bo i Niemcy są mega dobrą drużyną, i Słowenia, i nawet Egipt dla mnie nie był taki zły i pozytywnie mnie zaskoczyli.
Tak. I mega też fajnie, że MVP był Kamil Semeniuk, czyli Polak.
Tak.
No i teraz przechodzimy, wydaje mi się, że do najważniejszego wspomnienia siatkarskiego z tego roku, czyli
I chyba z wielu, wielu lat wstecz.
tak, i takiego pamiętnego bardzo, czyli Olimpiady. Podczas letnich igrzysk, które były w tym roku w Paryżu, które odbywały się od 27 lipca do 10 sierpnia, doczekaliśmy się srebra od siatkarzy. Na olimpijski finał, jako że Polska grała, czekaliśmy aż 48 lat.
Tak.
Nie było to złoto, ale i tak to jest mega osiągnięcie, że srebro zdobyliśmy.
No tak, no patrząc na to, że my zawsze przegrywaliśmy w ćwierćfinale. Ta klątwa ćwierćfinału się po prostu ciągnęła za tyloma pokoleniami.
Tak, to prawda.
Ja pamiętam, jak 4 lata temu, no w sumie 3, bo była olimpiada przekładana. I jak ja po prostu ryczałam wtedy przed telewizorem, że odpadli znowu w ćwierćfinale.
I też mega później było fajne zdjęcie, gdy Kubiak i Kurek się przytulili.
Tak. Właśnie, bo to też dla Kubiaka, dla Drzyzgi, to dla Nowakowskiego tak naprawdę to były ostatnie chwile na igrzyskach i tak naprawdę ostatnia próba zdobycia tego medalu.
Tak.
No niestety się nie udało.
Mhm.
No ale powiem tak, teraz zdobyli i znowu ryczałam, tak.
Tak. W finale przegraliśmy w trzech setach z Francją. I no, na podium znalazła się Francja, Polska oraz Stany Zjednoczone. MVP był Erwin
<laughs> Ngapeth.
<laughs> z Francji. I taką ciekawostką jest to, że łącznie na olimpiadzie zdobyliśmy 10 medali, 1 złoty, 4 srebrne i 5 brązowych.
Tak, ogólnie jeszcze zatrzymując się przy tej olimpiadzie, no bo to było takie też najważniejsze wydarzenie tak naprawdę tego roku w siatkówce i tak jak mówię, ostatnich lat.
Tak.
No finał przegraliśmy, ale ja mam ku temu jedno wytłumaczenie, dlaczego tak się stało. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale też jak tak czytałam, to dużo osób się z tym zgadzało. My graliśmy półfinał ze Stanami 3-2. Oni tam dali z siebie 200% i gdyby ten finał był dzień później, jeszcze dzień później, 2 dni później, czyli mieliby więcej czasu na regenerację, finał by wyglądał znacznie inaczej.
Tak.
Bo oni tak naprawdę w tym półfinale ze Stanami, po pierwsze to był chyba najlepszy mecz w historii siatkówki w ostatnich latach, to też po prostu oni zostawili tam wszystko, oni zostawili całe siły i na Francję już nic nie zostało.
To prawda.
Plus też dla nich szacun, że w ogóle do tego finału wyszli, bo tak naprawdę większość zawodników, jak nie wszyscy, mieli mniejsze, większe kontuzje.
Tak.
Zatorski na przykład z barkiem. Tak, Fornal, pamiętamy pierwszy mecz na igrzyskach i on już kontuzji, on nigdy nie ma kontuzji. Nigdy nie ma kontuzji. Pierwszy mecz z Egiptem na igrzyskach. Kostka skręcona, na szczęście się wykurował i tak naprawdę to on nas też nieraz ratował i w końcu się stał taką postacią wiodącą i w końcu wziął tę taką odpowiedzialność za grę na siebie i zrobił z siebie takiego lidera, więc na przykład te igrzyska też mi się przez to podobały, bo on przez ten rok wyrosnął właśnie na tego lidera. No i słynna mowa motywacyjna, której nie zacytuję, bo nie będę przeklinać, ale Wiemy.
Wszyscy wiemy, o co chodzi.
Tak, wszyscy wiemy, o co chodzi i zadziałało, zadziałało. Z Ameryką wygraliśmy, wygraliśmy.
Powinien dołączyć do reprezentacji Polski w piłce nożnej, moim zdaniem. Powinien być tam ich supporterem i motywować ich.
O! Tak.
I moim zdaniem też ten mecz na olimpiadzie był nawet pamiętny dla osób, które się nie interesują zbytnio sportem, bo było o tym głośno, bo tak jak powiedziałam, 48 lat czekaliśmy na finał.
Tak.
No.
Dobra, no i teraz przechodzimy tak naprawdę do ostatniego takiego wydarzenia w tym roku, czyli do Superpucharu w tym roku. Była to już 12. edycja i ogólnie Superpuchar zawsze jest rozgrywany pomiędzy mistrzem i wicemistrzem Polski, więc to jest fajne, bo to jest właśnie pierwsza taka możliwość do takiego rewanżu po mistrzostwie Polski.
Tak.
I tutaj właśnie był rozgrywany mecz pomiędzy Jastrzębskim Węglem i Aluronem CMC Wartą Zawiercie. Zakończył się ten mecz wynikiem 2-3 dla Zawiercia, czyli teraz znowu Zawiercie było górą. Odbywał się oczywiście mecz w katowickim Spodku, drugi rok z rzędu i miał on miejsce 25 września tego roku. Taką małą ciekawostką, tiebreak był bardzo długi, ponieważ tak naprawdę był rozgrywany do wyniku 23-21. No to nie często się zdarza.
Tak.
I powiem tak, ja miałam przyjemność tam być na żywo, już właśnie drugi rok z rzędu. I widowisko było niesamowite. I mimo, że ja byłam za Jastrzębiem, to naprawdę widowisko się świetnie oglądało i wydaje mi się, że kibice zarówno Zawiercia, jak i Jastrzębia byli zadowoleni. Chłopaki naprawdę tam też zostawiali całe serducho na tym boisku, to była walka do końca, a w tym tiebreaku to ja po prostu myślałam, że ja już nie wyrobię z tych emocji, bo naprawdę jak już myśleliśmy wszyscy, że już się skończy mecz, to nie, to oni dalej grali i po prostu było tak piękne, jak wszyscy na przykład stali i kibicowali i krzyczeli i coraz głośniej, chociaż myśleliśmy, że już nie damy rady, że coraz głośniej, która drużyna wygra. Więc to był ten jeden z tych meczów, które naprawdę odciskają takie piętno na kibicu i po prostu aż się kibic cieszy, że tam jest.
Tak.
No i MVP został Aaron Russell. Mamy nadzieję, że Wam się ten filmik podobał.
I mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej do powiedzenia w piłce siatkowej.
Tak, że będziemy jeszcze mieli więcej sukcesów i ten rok będzie dla nas wszystkich bardzo dobrym rokiem. No i cóż możemy powiedzieć? Do zobaczenia w nowym roku.
Tak, i w następnym odcinku.
Pa!
Pa!